Panowie, piękna postawa.
Czas start.
Ile wywiadów dziś udzieliliście?
Wow, dużo, dużo. Wszystkie, które były.
Wszystkie, które były możliwe do zrobienia.
A dlaczego pytasz?
Dobra, a dlaczego zdecydowaliście się rozmawiać z każdym medium?
Wiesz co, bo uważam, że jakby nasz udział jakby w tym tańcu, tak jak mówiliśmy wcześniej, jest czymś więcej niż tylko naszym udziałem i on niesie pewien przekaz i wiadomość jakby w ogóle do wszystkich odbiorców i waszych czytelników, że w Polsce dzieje się coś dobrego i że wydaje mi się, że troszkę z Michaelem zmieniliśmy postrzeganie niektórych ludzi. Na pewno niektórzy zmienili zdanie, które mieli na samym początku, że jak do para jednopłciowa może tańczyć tańce z gwiazdami. Więc wydaje mi się, że ten przekaz jest bardzo ważny, żebyśmy go kontynuowali, żebyśmy to podsumowali.
I uważam, że jest to też rodzaj szacunku do was, dziennikarze, którzy chcą z nami rozmawiać, a jeżeli chcecie z nami rozmawiać, to jest coś dla nas bardzo miłego i my chcemy odpowiedzieć na wasze pytania.
To teraz uwaga, trzymajcie się, nie wiem, czy wiecie, ale Ilona z nikim nie porozmawiała. Porozmawiała tylko z Polsat News i Polsat Go, a pozostałym powiedziała, że nie będzie rozmawiała. Co sądzicie o tym zachowaniu zwyciężczyni? Bo jest tak bardzo w kontrze z wami. Wy z każdym, ona z nikim.
No wiesz co, chyba nie będziemy tego komentować, to no...
Nie, pomidor, powiedz pomidor, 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 pomidor.
No ale możemy powiedzieć, wiesz, no to jest jej decyzja, no jeżeli tak postanowiła, to znaczy, że tak chciała.
No ale warto żyć dobrze z mediami, nie?
No słuchaj, oczywiście, że tak.
Nie, warto żyć w ogóle ze wszystkimi dobrze, bo dobro wraca, wiesz, jeżeli dajesz drugiemu człowiekowi dobro, te dobro do ciebie powraca.
No a mi dobra nie dała, więc wróci słowo, dzięki. <laughs>